MajuBaje witają Was serdecznie na spotkaniu z Teatrem Kamishibai. Drodzy wychowankowie Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Elblągu, mam dla Was dzisiaj historię. Historię, którą dowiedziałam się o jej istnieniu zupełnie przypadkiem. Kiedyś, wędrując po sklepach z używaną odzieżą, znalazłam dziwną chustę. Zobaczcie, przypomina sieć, a w tej sieci ryby. Okazało się, że moja chusta kryje sobie magiczną opowieść, która przyjechała do nas aż z Estonii. Poznajcie ją. Bajka o trzech węzłach i władczyni morza. Dla mieszkańców małej rybackiej wioski w Estonii nastały ciężkie czasy. Śnieg już pomału zaczynał topnieć. Tu i ówdzie pojawiały się małe stróżki wody, które łączyły się w większe strumienie i sięgały pod skałami albo wypływały do morza. Choć coraz częściej można było ogrzać zmarzniętą twarz w promieniach słońca, to nadal wiał przenikająco zimny wiatr, a nocą mróz pokrywał kałuże warstwą lodu. Soki w roślinach dopiero zaczynały krążyć. Wszyscy wiedzieli, że długo jeszcze trzeba będzie czekać, aż natura obudzi się do życia z zimowego snu. Ludzie z owej wioski żywili się przede wszystkim rybami, a jesienne połowy tym razem były marne. Nie udało się zgromadzić wystarczająco dużo zapasów przed nadejściem długiej i srogiej zimy. Przedwiośnie zostało więc wszystkich z pustymi spiżarniami. Było jednak zbyt wcześnie, by wypływać w morze. Ale co mieli począć rybacy? Czekać bezczynnie w chatach i patrzeć, jak ich dzieci stają się coraz chudsze i słabsze z głodu? Zgromadzili się więc w jednej izbie, by poszukać rozwiązania, bo sytuacja stawała się coraz bardziej rozpaczliwa. Gdy tak debatowali i załamywali ręce, jeden z nich odezwał się w końcu. Wiem, że pewnie to tylko bajka, którą opowiada się dzieciom, ale kiedyś słyszałem, że stary Karel, który mieszka na końcu wsi, jest przyjacielem władczyni morza. Podobno, gdy był jeszcze młodym i odważnym żeglarzem, zawarł z nią przymierze. Może spytamy go o radę?
Większość rybaków oczywiście nie wierzyła w podobne historie. Co jednak mieli teraz do stracenia? Głód doskwierał wszystkim. Postanowili więc poprosić Karela o pomoc. Może on będzie wiedział, jak ubłagać morską toń, by choć trochę ryb zechciało wpłynąć w ich sieci. Karel był zgarbionym starcem. Jego twarz pokrywała pajęczyna zmarszczek, a broda była biała jak śnieg. Od dawna nie wypływał już w morze. Większość dni spędzał w swojej chatce na skraju wioski, która podobnie jak ona zdawała się garbić i pochylać ku ziemi. Od lat smagana zimnymi morskimi wiatrami. Gdy mężczyzna z wioski ugościł gości, odpowiedział im radą. Wypływając tak wcześnie na połów, rozgniewacie królową morza. Wiem jednak, że głód dręczy was i wasze rodziny, dlatego pomogę wam. Zdjął z szyi jedwabną chustę i wręczył ją rybakom, tak ich przy tym pouczając. Na chuście zawiązano trzy węzły. Pierwszy, drugi i trzeci. Zobaczcie, są trzy węzły. Pierwszy z nich rozwiążcie, gdy wsiądziecie do łodzi i podniesiecie żagiel. Drugi wtedy, gdy zanurzycie sieć. W żadnym jednak wypadku nie rozsupujcie trzeciego węzła. Pamiętajcie, musicie zadowolić się tym, co da wam morze. Nie zarzucajcie sieci po raz kolejny, tylko wróćcie bezpiecznie do swoich domów. Musicie mi przysiąc, że postąpicie tak, jak wam poradziłem. A pamiętajcie, że marynarze zawsze dotrzymują słowa. Mężczyźni przysięgli postąpić zgodnie ze wskazówkami starca. Podziękowali mu i zaczęli przygotowania do wyprawy. Musieli naprawić sieci i łódź, która stała nieużywana przez kilka miesięcy. Gdy wszystko było już gotowe, odbili od brzegu, postawili żagiel i wtedy szyper wyciągnął chustę Karela. Rozwiązał pierwszy supeł.
W tej samej chwili silny wiatr napiął żagiel i łódź z impetem ruszyła do przodu. Marynarze nie musieli nawet używać steru. Łódka pruła fale, robiła gwałtowne zwroty i skręty. Nie minęło wiele czasu, gdy znaleźli się daleko od brzegu, na otwartym morzu. Raptem łódź zatrzymała się. Ze wszystkich stron otaczał ją jedynie błękit wody, a silny wiatr ustał. Ciszę przerwał tylko rytmiczny chlupot łagodnych fal, uderzających o burtę. Rybacy zarzucili sieć, a szyper rozwiązał drugi węzeł. Na powierzchnię zaczęły wypływać drobne bąbelki, potem kolejne, potem kolejne. Tafle pokryły kręgi, wzmógł się chlupot, jakby morska woda zagotowała się nagle. Rybacy zaczęli wyciągać sieć. Musieli wytężyć wszystkie siły, bo sieć była teraz niezwykle ciężka. W końcu udało się im na pokład wysypać ogromną ilość ryb, których srebrne łuski połyskiwały w promieniach słońca. Połów był bardzo udany. Radośni rybacy nie wierzyli własnym oczom i już nie mogli doczekać się, gdy z taką ilością ryb wrócą do swoich rodzin. Ale wtedy jeden z nich zawołał: To naprawdę piękny zaciąg. A jeśli chcemy, żeby wszyscy pozostali syci do nadejścia wiosny, potrzebujemy jeszcze kilku takich. Zarzućmy sieć ponownie i rozwiążmy trzeci węzeł. Na te słowa najmłodszy z rybaków oburzył się i przypomniał reszcie o obietnicy, jaką złożyli staremu Karelowi. Nikt jednak nie chciał słuchać chłopaka. Skuszeni pierwszym sukcesem mężczyzny postanowili zarzucić sieć kolejny raz. Szyper wyciągnął chustę zza pazuchy i rozsupał trzeci węzeł. I znów kręgi rozeszły się po wodzie. Zaszumiało, zachlupotało, ale sieć pozostała pusta. Nagle jakby w oddali rozległy się głosy, śmiechy i nawoływania. Marynarze rozejrzeli się wokoło, ale oprócz błękitu fal nie dostrzegli niczego niezwykłego. Czy to możliwe, żeby się przesłyszeli? Wtem w oddali zabrzmiał donośny dźwięk rogu. Wyraźnie dochodził gdzieś z głębi morskich i wcale nie brzmiał przyjaźnie. Przypominał raczej zew bojowy albo ryk jakiegoś dzikiego zwierzęcia. Wracajmy do wioski, zaproponował jeden z rybaków. Wszystkich ogarniał coraz większy niepokój.
Jednak mimo postawionego żagla łódź stała w miejscu. Rybacy zaczęli uderzać morskie fale wiosłami, ale łódź ani drgnęła. Mimo ich wielkiego wysiłku nie ruszyła się nawet o centymetr, jak gdyby do dna przytwierdziła ją jakaś ogromna, niewidzialna kotwica. Niebo poczerwieniało, a słońce skryło się za horyzontem. Ciemność rozświetlały jedynie gwiazdy i okrągły księżyc. Niespodziewanie wzmógł się wicher. Fale wezbrały i porwały łódkę z miejsca. Burza morska rzucała nią, jakby to była łupinka orzecha, która raz po raz wzbijała się w górę na wysokiej fali, by po chwili runąć w dół. Rybacy nie mogli już opanować łodzi, byli zdani jedynie na łaskę morza. Po wielu godzinach zmagania się z żywiołem morze wyrzuciło wreszcie łódź na skalisty brzeg. Rozbitkowie od razu zorientowali się, że nie jest to żadna ze znanych im wysp. Postanowili zapuścić się w głąb lądu i poszukać kogoś, kto poratuje ich schronieniem, dopóki burza nie ucichnie. Między skałami natknęli się na niewielką drewnianą chatkę. W drzwiach powitał ich przygarbiony starzec. Miał brodę równie długą i śnieżno-białą jak Karel. Wydał się zaskoczony widokiem rybaków. Pewnie rzadko kiedy widywał w tej okolicy kogokolwiek. Zaprosił ich do izby, by mogli ogrzać się przy kominku i posilić. W odpowiedzi na pytanie, dlaczego tak wcześnie w tym roku wybrali się w morze, na połów rybacy opowiedzieli staruszkowi o głodzie, jaki panował w ich wiosce i chuście, którą trzymali od Karela. Wyznali, że rozwiązali dwa węzły, tak jak on im poradził. Przemilczeli jednak swoje nieposłuszeństwo i rozwiązanie trzeciego supełka. Ach, znam Karela, był on kiedyś jednym z najodważniejszych żeglarzy. Skierował waszą łódź na pastwiska samej władczyni morza, która zapewne ze względu na ich starą przyjaźń pozwoliła wam napełnić sieci rybackie. Dlaczego jednak władczyni zesłała na was tę srogą burzę, byście nie mogli wrócić do domu? Tego nie pojmuję. Dopiero teraz zrozumieli, że nie bez przyczyny Karel zabronił im rozwiązywać trzeciego węzła. Ściągnęli na siebie sztorm, bo nie byli posłuszni radom doświadczonego marynarza. Nie chcieli się przyznać starcowi do swojego błędu. Ten jednak poprosił, by pokazali mu chustkę Karela. Niechętnie podali mu ją, a on zaskoczony powiedział: Tak, widziałem już kiedyś tę chustę. Czyżbyście jednak rozwiązali trzeci węzeł? Nie dotrzymaliście słowa danego Karelowi? A i mnie nie chcieliście wyznać prawdy. Źli z was rybacy. Prawdziwi żeglarze nigdy nie złamaliby przysięgi. Pomogę wam jednak ze względu na wasze rodziny i dzieci, które wypatrują was pewnie z niepokojem. Stary rybak zawiązał węzeł na chuście I w jednej chwili wicher ustał. Huk fal umilkł i sztorm skończył się równie nagle, jak się zaczął. Staruszek pożegnał rybaków, ale na odchodne pogroził im: pamiętajcie, niech w przyszłości wasze słowo będzie tak niezawodne jak ten węzeł. Rybacy podziękowali staruszkowi, wsiedli do łodzi i podnieśli żagle. Odbili od brzegu i rozpoczęli podróż do rodzinnej wioski, gdzie czekały na nich stęsknione rodziny. Nigdy jednak nie zapomnieli tej nauczki. I od tego czasu przysięga marynarza była tak niezawodna, jak żeglarskie węzły. Wy też zapamiętajcie dobrze tę historię, bo nie tylko marynarze powinni dotrzymywać raz danego słowa. Koniec. A o tym, jak ważne jest dane słowo, niech przypomina Wam moja magiczna chusta. Na zakończenie naszego spotkania zaproszę Was też na połowę. Za chwileczkę wspólnie wykonamy ruchomą rybę. Do zobaczenia za chwilę. A teraz zgodnie z obietnicą instrukcja wykonania naszej ruchomej ryby. Do wykonania ryby potrzebujemy kartki. Mogą być białe, będziecie mogli wtedy sami stworzyć kolorowe łuski, ale mogą być też różne kolory, jakie posiadacie w domu. Nożyczki, klej, pędzelek, którym będziemy nanosić klej, albo klej w sztyfcie, jeżeli taki macie w domu. No i w razie czego różnokolorowe mazaki. W pierwszej kolejności ze zwykłej kartki robimy kwadrat. Nie zaginamy mocno, zobaczycie dlaczego. Możemy sobie ułatwić trochę pracę i mazakiem albo ołówkiem zaznaczyć linię, w którym miejscu musimy odciąć kawałek zbędnego papieru. Zobaczcie. Pojawiła nam się na środku kwadratu linia i do tej linii dokładamy nasze dwie części kartki.
Tak, żeby powstał nam kształt przypominający trochę latawiec. Potem te dwie części skleimy ze sobą i one będą brzuchem naszej ryby. Ale zanim to zrobimy, to znowu jeszcze na chwilkę rozkładamy. I znowu, żeby sobie ułatwić pracę i żeby było łatwiej nam potem operować nożyczkami, to zaznaczamy sobie mazakiem linię przerywaną na tych właśnie dwóch mniejszych trójkątach. Ponieważ teraz będziemy musieli wziąć nożyczki i wyciąć grzbiet naszej ryby. Składamy znowu kartkę w pół, tworząc dwa duże trójkąty i powoli nacinamy naszą kartkę tylko i wyłącznie do tej właśnie przerywanej, zaznaczonej linii. Nie dalej. Tniemy ją na paseczki. Ja mam kolorową kartkę, ale wy, jeżeli macie białe, to zanim potniecie na właśnie te kawałki, na te paski, możecie pomalować grzbiet waszej ryby w jakieś niesamowite wzory, jakieś różnokolorowe łuski. Tutaj wasza fantazja będzie waszym przewodnikiem. Patrzcie. I mniej więcej na 1,5-2 cm przed końcem kartki przerywamy nasze cięcie, już więcej nie tniemy. Wychodzi nam taka oto właśnie falbanka. Zobaczcie. Prostujemy ją na chwilkę. No i teraz właśnie bierzemy nasz klej. Może być w sztyfcie, może być w jakiejś dużej butelce. Taki klej, jaki macie w domu. I nanosimy ten klej na jeden z tych małych trójkątów, które nie są pocięte. Tak, bardzo uważnie, ponieważ to będzie brzuszek naszej ryby i tylko on będzie stanowił o tym, że ryba będzie sztywna. Dobra, ja sobie odłożę pędzelek i klej. I teraz składamy Nasz brzuszek dokładnie dociskamy, składamy, zobaczcie. I wychodzi nasz brzuszek, który wygląda mniej więcej tak. Patrzcie, tu mamy przód naszej ryby, jej głowę. A co ma ryba na głowie? Obowiązkowo musi mieć dwoje pięknych rybich oczu. Bierzemy jakieś ładne mazaki. Zaraz zobaczymy, co tu będzie takiego najbardziej widocznego. I domalowujemy jej dwie piękne rybie ślepia. Moja będzie zaczarowana, więc będzie miała o, drugie oko. A może to zamieniona władczyni mórz przypłynie do nas w postaci ryby? Nigdy nic nie wiemy. Patrzcie. Jest moje rybie oczy na głowie. No ale ryba poza głową ma też paszczę, ma ryjek, które możemy sobie zrobić z innego koloru. Ja teraz wybrałam taki jasny zielony i z tego jasnego zielonego wycinamy takie półkole. Możemy na półkolu narysować piękny rybi jęzor. Tak. Moja jest rybą niedrapieżną, więc nie ma zębów. Wy możecie stworzyć rybę taką, jak chcecie. Możecie na przykład narysować pięknego szczupaka. No i on obowiązkowo jako drapieżnik musi mieć zęby. Smarujemy końcówkę naszego półkola klejem i wklejamy od spodu do paszczy naszej ryby. Patrzcie. O, w ten sposób powstał nam środek ryby. No ale ryba musi mieć jeszcze obowiązkowo przepiękny ogon, który zaraz zrobimy. No i dwie boczne płetwy. Do tego znowu biorę inny kolor i najpierw zacznę od ogona.
Ogon ryba może mieć w takim kształcie, w jakim wy będziecie chcieli. To wy zadecydujecie o tym, jak ogon ryby będzie wyglądał. Czy będzie przypominał właśnie taki, nie wiem, tulipan, czy będzie przypominał bardziej trójkąt, czy to będzie jakiś okrąg. To jest tylko i wyłącznie znowu wasz pomysł. Narysuję tutaj takie ślady naszej rybie, żeby podkreślić jej ogon. I znowu końcówkę naszego złożonego ogonka smaruję klejem i doklejam do naszej ryby. Zobaczcie, już mamy ogon ryby. No i teraz jeszcze wspomniane wcześniej dwie płetwy. Płetwy najłatwiej, żeby były takie same. Można złożyć kartkę, wyciąć coś, co przypomina dwie łezki albo dwa listki i też możemy sobie dorysować takie jakby żyłki na płetwie. O, zobaczcie. I znowu smarujemy klejem końcówki naszych płetw i przyklejamy pod brzuszek naszej rybki. Jedna płetwa, druga płetwa. Zobaczcie. Mamy gotową, piękną rybę. Zabieramy wszystkie rzeczy, żeby było widać tylko i wyłącznie naszą rybę. Zobaczcie, która cały czas się rusza. Wygląda, jakby płynęła nasza ryba. Ciekawe, czy taką rybę też udałoby się złapać naszym wspaniałym, dzielnym rybakom. Taką właśnie oto rybę na pamiątkę naszego spotkania, co prawda wirtualnego, możecie sami wykonać ze swoimi rodzicami. Tak oto dotarliśmy do końca naszego dzisiejszego spotkania, w trakcie którego poznaliście estońską bajkę o władczyni mórz i znaczeniu raz danego słowa. Autorkami historii były Maria Ratajczak i Ula Ziober z wydawnictwa Creatibaj, które bardzo gorąco pozdrawiam. Wam natomiast życzę tak wielu prezentów pod choinką, jak wiele było ryb w sieci naszych estońskich rybaków. Szczęśliwego nowego roku i mam nadzieję, że do zobaczenia kiedyś na żywo. Pozdrawiam Was, MajuBaje. Do zobaczenia!